Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Zacznijmy od Ukrainy, bo tam gorąco. To, że opozycja odrzuciła propozycję Janukowycza, by z opozycji był premier, wicepremier, to dobrze czy źle?
Proszę panią, no, co by nie powiedzieć, to trochę demokracji na Ukrainie już jest. Już tego prezydenta wybrał naród. I w związku z tym czasami jest tak, że trzeba domagać się wcześniejszych wyborów, ale trzeba się mieścić w pewnej klasie. I dlatego też tu jest bardzo, bardzo niedob- niedobrze, bo tu pro, oni chcą wyeliminować. Jedna, jedna strona chce drugą wyeliminować. W demokracji w taki sposób się nie eliminuje.
Ale co, za dużo chcą?
Nie to, że za dużo, tylko że nie tak. No przecież na ulicy nie, nie dokonuje się wyborów. Naród wybrał. Teraz chcąc tego wejść, powinni zrobić referendum. Szybkie referendum i kilka, pięć pytań czy ile i w zależności od tych odpowiedzi dalsze postępowanie. No bo teraz, a jeśli większość jest za, za tym prezydentem, to co? To jest demokracja czy nie ma? I w związku z tym nie, nie. Dzisiaj zaplątali się i jedyne rozwiązanie jest szybkie referendum, kilka punktów i w zależności od odpowiedzi należy postępować tak, żeby...
Ale pamięta pan, w osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce nie było referendum.
No ale nikt nie domagał się. A dzisiaj jest demokracja i w Polsce, i wszędzie podnieśliśmy na trochę na wyższy poziom.
Mhm.
Ona może się podobać, może się nie podobać, ale stos- coś stosować musimy. Gdyby był król jako jeden element stały, no to można by, to on by rozwiązywał te problemy. Ale jak poszliśmy tak daleko, no to teraz nie możemy się cofnąć w rozwoju, tylko musimy jednak tą klasę zachować.
Ale tam na Ukrainie wydaje się, że się sytuacja trochę radykalizuje, tak? Zajmowane są kolejne budynki rządowe. Myśli pan, że to się skończy dobrze?
Wie pani, no zależy jak, jak, bo można powiedzieć tak, no dobrze, przejmujcie. I, i jutro nie będziecie mieli chleba, staną elektrownie, stanie, wszystko stanie, no i, i żony was z, ściągną do domu, bo nie będą miały co, czym palić, co jeść i tak dalej. Więc można, można trwać na, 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 znaczy na wycieńczenie grać, na wykończenie. A można zdenerwować się jedna strona czy druga i można użyć siły, no i, i mamy wojnę domową.
A myśli pan, że Janukowycz użyje siły?
To znaczy, no on ma dwa wyjścia. Albo użyć siłę, albo powiedzieć nie. Jestem demokratycznie wybrany, proszę mnie demokratycznie zdjąć. Ja się podporządkuję demokracji. No i w jakiej sytuacji jest ci walczący? Ja jestem, żeby było jasne, po stronie walczących. Ja sympatyzuję z nimi, no ale, ale też chciałbym i domagam się, by jednak stosowano zasady cywilizowane, a nie jakieś takie Brukowe.
No dobrze, to Ukraina. Chciałam pana zapytać, bo trwa w Polsce taka dosyć gorąca dyskusja o gender. Jedni mówią, że chodzi tylko o równouprawnienie kobiet i mężczyzn, a inni, w tym przedstawiciele Kościoła katolickiego, mówią, że to jest zboczenie i perwersja. A Lech Wałęsa co y, sądzi o genderyzmie?
Ja, ja jestem wiernym synem Kościoła, ale tutaj chcę powiedzieć, że moim zdaniem są to tematy zastępcze. Inne tematy uderzały w pewne grupy społeczne w Polsce i były bardzo niewygodne. I w związku z tym specjalnie uruchomiono inny temat, aby odciągnąć od tych tematów. Ale dalej nie chcę wchodzić w tę sprawę.
Ale czyli pan mi to mówi to samo, co ja słyszę, że w kościele problem pedofilii to o tym, tak? A trzeba było go zasłonić genderem?
Nie, nie, nieprawda. Ja, ja, dalej, ja dalej nie wchodzę w to, nie mogę wchodzić. Wysiadam. Następne, proszę.
Ale jak pan tak słyszy gender, to co pan myśli? Jakby wnuk zapytał, dziadku, dziadku, co to gender?
To, to, proszę, ta dyskusja jest potrzebna, natomiast wnios-, na, na wnioski za szybko. Za daleko posuwać się nie możemy, jednak są prawa natury, prawa boskie i inne i nie możemy je tak szybko zmieniać czy podważać, bo po to się i tak rykoszetem odbije na ludzkości. I w związku z tym ostrożnie na wszelkie tematy dyskutować należy. Natomiast wnioski wyciągnąć troszeczkę spokojniej.
Mhm. Słyszy pan, teraz jest problem z tym, że może e, kilkunastu e, zabójców wyjść na wolność. To jest e, efekt e, zmiany prawa e, sprzed dwudziestu pięciu lat. Pamięta pan, dlaczego to tak wtedy zrobiono? Nikt nie przewidział tego, że taki Trynkiewicz teraz może wyjść na wolność?
No wie pani, no wiele rzeczy nie przewidzieliśmy. To gdybyśmy przewidzieli, przecież tyle lat już istniejemy, to nie potrzeba by było prawa, Sejmu i tak dalej, a więc wciąż poprawiamy prawo, wciąż, wciąż nowe problemy albo stare, ale uzupełnić trzeba czy, czy przerobić. I w związku z tym tutaj, no właśnie, wydawało się, że dwadzieścia pięć lat to wystarczy w trudnych warunkach i ci ludzie się naprawią albo nie przeżyją. Okazało się, że nie czują się dobrze, warunki w więzieniach widać, że są dobre, bo ci ludzie dobrze wyglądają i, i siłę mają i są niebezpieczni w dalszym ciągu.
Ale pan by wypuścił, czy jednak zamknął?
Proszę, no, no umówmy się, jeśli są wyroki dwadzieścia pięć lat, no i ktoś odsiedzi, no to nie, no bądźmy poważni. Trzeba było zrobić wyroki po pięćdziesiąt lat i wtedy byłaby inna sytuacja. A jeśli, jeśli ci ludzie od, od prawa no nie zauważyli takiej rzeczy, no to co to za fachowcy?
Ale wie pan, jest teraz taka ustawa, która ma izolować tego typu przestępców, chociaż są wątpliwości konstytucyjne.
No to, no tak, tak, no jak właśnie o to chodzi. No musimy konstytucję i prawa wszelkie dopasować do, do, do warunków, a nie możemy, nie, nie możemy być jak dzieci, że za chwilę znów dołożymy coś, znów utrudnimy. No to po co są wyroki, po co są sądy?
Właśnie, coraz bardziej te sądy coraz bardziej są niepotrzebne.
Panie prezydencie, a propos sądów.
Wyroki dwa lata, no właśnie, w dwa lata wyrok, jestem, mam wyrok i nikt nie wykonuje i co to jest?
Ale ja się właśnie dziwię, pan znowu będzie chodził do sądu. Teraz pan wzywał dokładnie Instytut w pańskim imieniu Sławomira Cenckiewicza, żeby się wycofał z tego, co napisał w książce Wałęsa Człowiek z teczki.
Proszę panią, no takich bzdur, takich kłamstw, takich pomówień, no tego tolerować nie wolno. I w związku z tym to musi być zmielone, wycofane, a, a każdy musi być odpowiedzialny za czyny. Wszystko, co w tej książce napisane, jest wymyślonym kłamstwem. I ja mam się na to zgodzić i nic nie, nie zrobić ruchu? No to przecież paru ludzi w to wierzy, no ludzie. No. A jeszcze nawet, nawet awansują, gdzieś na profesora go przyjęto.
No właśnie, ale jak
No jeśli na takich, na takich ludziach chcecie młodzież wychowywać, na tak, na takich, na, na takich kłamstwach chcecie y, sumienia budować, no ludzie, powagi.
Sławomira Cenckiewicza na profesora? No dobrze, ale panie prezydencie, to nie jest pierwsza kontrowersyjna z pana punktu widzenia książka Cenckiewicza. Napisał kilka lat temu z, książkę z Gontarczykiem. Pan też się e, wtedy mówił, że, że pójdzie z nimi do sądu, a się nie poszedł.
Wszystkie te książki, tak, tak, bo ja nie, nie chcę mieć dziesięć spraw na raz. Po kolei sprawa zakończyła się z Wyszkowskim, ale tylko problem na czym innym polega, że dwa, dwa lata jest, nie, proszę panią, dwa lata jest wyrok i ten wyrok jest niewykonywany.
Po ośmiu latach. I ma pan satysfakcję?
To po co mi sądy, po co mi wyroki, jeśli one są nie...
No właśnie, to dlatego się dziwię, że pan znowu idzie teraz z Cenckiewiczem do sądu.
No to rozwią- rozwiążmy sądy. Sądy są w tych warunkach niepotrzebne. Jeśli wyrok jest przez dwa lata niewykonany, no to jest skandal. To sąd jest w ogóle niepotrzebny. Za co on bierze pieniądze?
Nie szkoda panu zdrowia na to sądzenie się?
I no nie, nie, nie. Te wszystkie książki, które tak daleko nakłamały, tak daleko na, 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 naubliżały mi, one muszą być zniszczone, a ci ludzie muszą zapłacić, żeby więcej nie ważyli się na nikogo wymyślać takie kłamstwa i pomówienia.
Nowa książka jest, Piotr Semka jutro będzie promował w, w hali, w stoczni.
Mam nadzieję, że zdążę i za Semką jeszcze, spokojnie.
A już pan też czytał ją?
Ja, ja nie czytałem jeszcze, ale słyszałem.
Bo ja nie.
Jeśli tam są kłamstwa, a prawdopodobnie tak, to za kłamstwo i Semka odpowie. Ale na razie za, zakończmy te trzy książki, które, o których wiem.
No biorąc pod uwagę, że proces z Wyszkowskim trwał osiem lat, jak pan tak się będzie ciągle sądził, to do setki pan...
Te książki. Ja nie chcę się sądzić. Ja chcę, by była demokracja odpowiedzialna. Ja chcę, aby takie podobne bzdury nie, nie, nie można było za to pieniądze brać, jeszcze, jeszcze zostawać profesorem. No jak te dzieci wychowają, jak moje wnuki wychowa taki człowiek, który wszystko wymyślił. Same absurdy, same pomówienia, same kłamstwa. Powiedział mi, że, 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 że w szkole gdzieś nie, nie zdałem w jakiejś klasie.
A, z klasy do klasy, no tak.
No coś takiego w życiu mi się nie zdarzyło. Wszędzie wszystkie przeszkody brałem za pierwszym podejściem. Albo coś ukradłem, niech mi udowodni, że ktoś powiedział, że Lech Wałęsa był w jakiejś kradzieży. I wie, wiele innych. Prawie wszystko, dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest kłamstwo, wymyślone, perfidne. I teraz poproszę o udowodnienia.
No dobrze, to procesy przed nami, ale przed nami też e, przyznanie nagrody. Nagroda Solidarności, milion euro, to jest pomysł ministra spraw e, zagranicznych. Pan ma też swoją nagrodę. Co pan myśli o tym milionie euro?
I proszę panią, no i właśnie, i tutaj zaczyna być konflikt. Ja nie mogę być w tej chwili, nikt mnie się nie pytał. Ja jestem.
Ale podobno minister ma się do pana tam zgłaszać.
Ja jestem, tak już jest, jest jakieś zgłoszenie, no ale to, to za późno. No przez co ja teraz rozwiążę moje nagrodę, po co się dzielimy, Solidarność. I to piękna nagroda, fajna, Solidarności się należy, no ale jakiś porządek musi być. I w związku z tym tutaj znów mam kłopot, no bo, bo
Czyli pan nie będzie na prośbę ministra typował kandydatów do Nagrody Solidarności?
no nie, no, nie będę w tym w ogóle chyba uczestniczył, nie wiem, jeszcze nie podjąłem decyzji, dlatego że musiałbym coś zrobić z tą moją nagrodą. No nie może być wysokich, ładnych nagród kilka, bo to,
A myśli pan, że minister Sikorski chciał panu konkurencję robić?
no nie wiem, no, no, coś, jakiś nieodpowiedzialny ruch. I dlatego no, wyjaśnimy, i po wyjaśnieniu albo ja rozwiążę swoją, albo, albo uzupełnimy się, albo jakoś to.
A, czyli otwarty jest pan.
Nie, ja jestem otwarty, przecież nie, ja nie lubię złośliwości. Ja, ja lubię budować, a nie, nie burzyć.
Mhm. A e, patrzy pan, jak tam Donald Tusk sobie radzi i jego rząd?
No,
Słabo, była taka zmiana kilku ministrów, ale chyba bez dużego sukcesu.
no. Ja powiem, no mamy, nam, mamy ministrów i rządy, no, no, na jakie nas stać? No. Polska demokracja jest w takim stanie, jakim jest. I na razie ten Tusk biedny tak atakowany.
Ale jaki on biedny.
Proszę panią, ale jak on jest atakowany, ja byłem atakowany, ale jak jego atakują, ci z Torunia szczególnie, toż dlaczego tam prokurator na, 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 za te ich pomysły jakoś nie rozlicza ich? To jest nieprawdopodobne, a jak jeszcze dostaną większe możliwości, to dopiero będzie się działo. Więc, więc współczuję Tuskowi za to, jak, jak ciężko mam. Na razie trzyma się dzielnie. Mam nadzieję, że wytrzyma.
A wybory do Parlamentu Europejskiego wygra Platforma Obywatelska czy Prawo i Sprawiedliwość?
O, jest, jest, właśnie to jest pytanie. Ja myślę, że jednak rozsądek zwycięży i ludzie rozsądni dostaną się tam.
Ale rozsądnie to są z Platformy Obywatelskiej czy z PiSu?
Prawie nie. Ci, którzy mówią, że, że, że ten, te zorganizowanie jest na dziś Europie potrzebne, że mamy technologię tak postawioną, że nie mieści się w tych państwach naszych, że, że trzeba powiększyć struktury zorganizowania i w temacie ekonomicznym to Unia Europejska, w temacie bezpieczeństwa to NATO. I nie ma pytania, czy powiększać, jest pytanie, jak to zrobić. I dlatego tu się powinniśmy zastanawiać nad programami, nad to, jak to zrobić, jakie tematy, bo nie wszystko musi być powiększone. I w związku z tym wybierzmy, jakie tematy nie mieszczą się w naszych państewkach i dajmy im możliwość organiz- organizacyjną.
A Unia Europejska powinna mieć jakąś nową propozycję dla Ukrainy, pana zdaniem?
To znaczy od, od początku to było źle, dlatego że tutaj było wiadomo, że Rosja często myśli o starych kategoriach. A trzeba było udowadniać, że Ukraina, kiedy pozyska większe możliwości, będzie sprawniejsza, to da dużo więcej zrobić Rosji i to jest, że Rosja powinna zabiegać, żeby się dostała Ukraina do, do, do Unii, bo wtedy Rosja duże pieniądze będzie na sprawnej, na sprawniejszej Ukrainie zarabiać. I gdyby był taki ton w propagandzie, to nie można, nie mógłby Putin ktoś powiedzieć, że to jest strata dla Rosji wejście do, nie, bo, bo, bo byłoby to nieprawda i udowodniona nieprawda. A tak to, tak to chyba, ja myślę, Europa nie jest przygotowana szczególnie na rolnictwo ukraińskie. Boi się Ukrainy, jeśli chodzi o rolnictwo i dlatego, dlatego tak nie bardzo, niby chciałabym i boję się.
Na igrzyska się pan nie wybiera do Soczi?
No nie zaproszony zostałem. Gdybym został zaproszony, to bym, to bym na, na nartach zjechał gdzieś tam.
To by pan pojechał? Mm, bo niektórzy zostali zaproszeni, a nie jadą.
No wie pani, można tak, można inaczej. Ja robię wszędzie to, co, to, co jest potrzebne, tylko problem jest, że trzeba wiedzieć, co należy zrobić.
A pol- europejscy, na przykład i światowi politycy powinni jechać do Soczi, do Władimira Putina?
Problem to nie jest dla polityków olimpiada, tylko dla sportowców. A jak politycy chcą coś dodatkowego zrobić, to nie powinni przeszkadzać sportowcom i przy tym coś tam jeszcze politycznego przypiąć, ale nie, nie odwrotnie. To jest olimpiada dla sportowców.
Dziękuję za rozmowę.
Radio Gdańsk. Słuchaj.